Siemano w kolejnym vlogu. Jeżdżę case'em 70 JX z grabiarką, przetrząsarką piątką. Kosiłem łąkę 60. I przyszedł sąsiad, żeby przetrząsnąć to pole nasze. Bo będę prasować zaraz, no to czemu nie? Tutaj to wiecie, wygoda w takim case'ie. Spokój. Zaraz pewnie jakąś muzyczkę włączę. Ale coś dla was nagram, bo to jest nie codzienność, żebym ja takim ciągnikiem jeździł, nie? Case nie wiem z którego roku, ale pewnie zaraz tu będziecie mieli napisane, który rok, bo później zobaczę. Od nowości sąsiad go ma, więc jest już długo w niego chodzi. Pamiętam, jak jeszcze nim zbierali siano z takim masztem z tyłu, znaczy słomę zbierali, co ja gadam. No ale takim to idzie, nie? Dwójka gazu, nie wiem ile, bo to jest chyba prędkość to 15, czy to są obroty, nie wiem. Ale chyba obroty. Nie wiem, nie znam się na takiej maszynie. O 60 to bym wam powiedział. A, no i w 60 wtryski są do wyjęcia i do sprawdzenia i do regeneracji znowu pewnie. Pompiarz poszedł, wiadomo co, trzeba wyciągnąć wtryski, bo jeden leje, to ona chodzi teraz na trzy gary i słychać takie strzelanie z tłumnika, no to nie robota z takim czymś, nie? Ja z talerzówką, bo brat poszedł po Lumixa. No już skoszone, zebrana słoma i teraz talerzowanie. 60 przyprowadziliśmy talerzówkę, ale jeszcze za wcześnie, żeby nią talerzować. Musi się bardziej dotrzeć, więc talerzujemy Fergusonem. 60 pojeździ w żniwach z przyczepą i może jeszcze pewnie na jesieni z agregatem, bo na pług pewnie też będzie trochę za wcześnie, ale zobaczymy. Albo z dwójką pojeździ, się zobaczy. Tutaj najpewniej, najprawdopodobniej będzie łubin w przyszłym roku, tak mi się wydaje. Ani głęboko, ani płytko nie robimy, więc tak, żeby pług to przykrył, więc zobaczymy się, jak pewnie będę coś nagrywał aparatem. Tutaj stalerzowane. No a ja teraz zacząłem <laughs> biegać z aparatem na statywie. Trochę trzeba się nabiegać jak pole hektarowe. A dłuższe, <laughs> węższe to ujęcia też może nie są jakieś za superowe, ale wiecie. Jak na kanał 1000 subów starczy. Nie, 1300 prawie.
Ostatnio coś subów nie klikata, więc łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i komentarz. Oczywiście ma to zostawić. 60 się jeszcze dociera, ale ma już zrobione 20 motogodzin. Równo. Czajcie? Zrobiła równe 20 motogodzin. No. Ile to się pozmieniało w nich jeszcze? No ale to nie są, pokażę taką jedną smutną rzecz. Oto ten licznik, który był w niej 20 parę lat, nakręcił 865 godzin, znaczy tych motogodzin, choć powinien tu jeszcze się znaleźć 5 czy tam 6 więcej. No ale był na ciągniku wczoraj i się zacięły tutaj te licznik. Walnąłem to lekko ręką jak kiedyś, żeby zadziałał. To co? Popękał tak. Jeszcze się wcześniej wskazówka urwała. No to zdjąłem go. Chciałem go tu otworzyć i zobaczyć, co tam w środku jest, ale jakoś nie szło. Co tu jeszcze? Przywiozłem do niego lekturę. Tam, gdzie ona stała cały czas. Tu jest książka, tu o tym docieraniu trochę jest to. Opiszę. Docieranie ciągnika, takie ciekawe rzeczy są. I pisze, że jak zrobi 20 motogodzin, to można nią orać pługiem dwójką na lekkich ziemiach, więc można będzie nią potalerzować, a choć ona i tak jeszcze przed talerzowaniem z 5 to zrobi. No i teraz jak to się komputer prezentuje? O, ten zegar stąd przeniesiony tu, jak był kiedyś. Kiedyś był, tak jak widzicie na tym zdjęciu, tak był kiedyś. No i tutaj taki był w garażu, bo kiedyś był kupiony do 30, w 30 zadział i był taki kupiony. Na razie jest ten, jak się ten... Słyszałem, że ludziom się ten potrafi po 5 godzinach zepsuć. To na razie jest ten. Myślałem, że mu to obudowę na czarno pomalować, jak w tamtym malowałem, bo była taka brzydka. Tej nie będę malował, tylko to chcę pomalować. To może dzisiaj. No co tu jeszcze? Z takich zmian, co myślałem, to tą lampę zrobić tak, dać oryginalną obudowę szperacza, a tu do środka dać szkło oryginalne albo jakieś dobrać. No, albo jakieś dobrać. No i co tu? No i kiedyś może tłumik zmienię.
To nie wiem, w tym filmie to pewnie było na tyle, bo chcę go dzisiaj jeszcze zmontować i wam wrzucić na kanał, żebyście mieli. Zdjęcie z miniaturki jest z wczoraj, z rozdrabniaczem, ale nic nie kosiła rozdrabniaczem. To takie tam, żeby nie było coś gadano. Nie kosiła nic rozdrabniaczem. Jest trochę ubłocona, bo jeździła przez lasy. Przez las jechaliśmy na tamto pole. No cięgła nie ma. Tu ja myślałem jakiś zrobić inny ten. Zamiast tego łańcucha, bo na łańcuchu to lata we wszystkie strony. No i dobra, będziemy się żegnać. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to ważne. Komentarz jakiś. No i to by było na tyle. Siemano. O, widać taką wielką chmurę, widać wielką chmurę? O, przyjechała wielka chmura dymu. Szelf leży. Tu kołpaki, to się nazywa. I śruby powyciągane, tu wtrychy leżą. Tutaj. No i wyciągnięte. Jeszcze trzeba zdjąć pokrywki, zawory mu przeregulować i będzie chodził. Z tego drugiego wtrysku się lało. No, z tych wszystkich ładnie żyło.